Okazuje się, że tachografy to najczęstsza pułapka na drodze. Ponad sześćdziesiąt procent kar w hiszpańskim transporcie drogowym ma związek z tachografami. Tak wynika z raportu firmy Tadic, która specjalizuje się w analizie danych z tachografów cyfrowych i inteligentnych. Powód? Nowe przepisy i obowiązek montażu tachografów inteligentnych G dwa V dwa i codzienne drobne błędy. Jakie są najczęstsze przewinienia i jakie grożą za to zazwyczaj mandaty? Tachograf stał się tematem numer jeden podczas kontroli drogowych. Najwięcej mandatów firmy i kierowcy dostają za brak wymaganego G dwa V dwa. Od lata dwa tysiące dwudziestego piątego tachograf tej generacji jest niezbędnym, obowiązkowym elementem wyposażenia pojazdu ciężarowego. Kary czy mandaty potrafią wynieść nawet dwa tysiące euro. Manipulowanie urządzeniem lub fałszowanie zapisów do sześciu tysięcy euro i ryzyko utraty licencji. Przekroczenie dozwolonego czasu jazdy od tysiąca pięciuset euro do czterech tysięcy euro i zakaz dalszego prowadzenia. Brak obowiązkowej kalibracji co dwa lata od tysiąca do dwóch tysięcy euro i zatrzymanie pojazdu. Opóźnienia w pobieraniu danych, plików D D D z tachografu czy karty kierowcy, co dwadzieścia osiem dni karta kierowcy, co dziewięćdziesiąt dni tachograf, mandat w wysokości od sześciuset do dwóch tysięcy euro. Błędy w oznaczaniu stanu dostępności kierowcy do tysiąca euro. Nie tylko Hiszpania. Kary za brak posiadania nowego tachografu obowiązują w całej Europie i są naprawdę dotkliwe. Dlaczego to ważne? Zatrzymanie ciężarówki w trakcie trasy oznacza opóźnienia w dostawach, dodatkowe koszty logistyczne czy utratę zaufania klientów. W skrócie, tachograf to dziś jedna z najczęstszych przyczyn dostawania mandatów. Regularne pobieranie danych, terminowa kalibracja czy sam fakt posiadania nowego tachografu inteligentnego G dwa V dwa to dziś obowiązek, bo jeden błąd może słono kosztować i przysporzyć wiele niepotrzebnego stresu. Miejcie, moi drodzy, te tematy na uwadze, a szansa na niepotrzebne mandaty drastycznie zmaleje. Ode mnie to wszystko, trzymajcie się do następnego, cześć.